Dojeżdżając do miejscowości Brynica, tak się stało, że linia numer dziesięć obsługuje, jak Państwu wiadomo, dzielnicę Świerkle Opola i to, ten punkt stał się doskonałym punktem wyjścia do, do budowy koncepcji obsługi miejscowości Brynica. dwanaście kursów w ciągu dnia. Nie wiem, jaką liczbą kursów wcześniej transportu publicznego mieszkańcy dysponowali, ale jeśli sięgnę do, do pamięci i porównam to chociażby z tym, co, czym dysponowali mieszkańcy opolskiej Świerkli, to tam mieli łącznie w ciągu dnia tych kursów dwa lub trzy, więc sądzę, że to podobne dwa, tak? Więc to jest podobny, podobny poziom. Zatem dwanaście kursów w dni robocze do miejscowości Brynice. Pozostały przebieg tej linii niezmienny, a więc po przejeździe do Świerkli autobus uda się do Brynic i w drodze powrotnej również dotychczasową trasą. trasą.